Ladies and gentlemen, welcome to the live of Legends, Labac.
So silent before the storm, awaiting command. A few has been chosen to stand as one outnumbered by far. The orders from high command. Fight back, hold your ground. In early September it came, a war unknown to the world. No army may enter that land that is protected by Polish hand. Unless you are 40 to 1, your force will soon be undone. Undone. Baptized in fire, 40-1, spirit of Spartans, death and glory, soldiers of Poland, second to none. Wrath of the Wehrmacht brought to a halt. The 8th of September it starts, the rage of the Reich. A barrage of mortars and guns, stand fast, the bunkers will hold. The captain has pledged his life.
I'll face my fate here. The sound of artillery strike, so fierce the thunder of guns. So come bring on all that you've got. Come hell, come high water, never stop. Unless you are 40 to 1, your lives will soon be undone. Undone. Baptized in fire, 40 to 1. Spirit of Spartans, death and glory. Soldiers of Poland, second to none. Wrath of the Wehrmacht brought to a halt. Always remember a fallen soldier. Always remember fathers and sons at war. Always remember a fallen soldier. Always remember buried in history. No army may enter that land that is protected by Polish hands. Unless you are 40 to 1, your force will soon be undone. Undone! Baptized in fire, 40 to 1. Spirit of Spartans, death and glory. Soldiers of Poland, second to none. Wrath of the Wehrmacht brought to a halt. No, no, no!
Dzień dobry, witam Was na Westerplatte. Jest rok 39, 1 września, około godziny 4 rano. Tutaj na zakręcie Trzech Gwizdków jest przycumowany statek Schleswig-Holstein. Jednostka to jest szkoleniowa, ale skrywa pewną tajemnicę. Pod jego pokładem jest jednostka szturmowa i jednostka desantowa, które no wiadomo co miały zacząć o godzinie 4. Rozpoczęto drugą wojnę światową. Uderzenie skierowano tutaj na Westerplatte, gdzie się znajdowała polski garnizon wojskowy. Atak miał też miejsce w innych miejscach Gdańska, Poczta Polska, zaznaczam, nie Poczta Główna, ale Poczta Polska, Władysławowo, Puck, Hel. Tam też uderzono i rozpoczęto właśnie w ten sposób drugą wojnę światową. Westerplatte, co bardzo często jest oznaczone tutaj w bardzo wielu miejscach, jest symbol 7 flag. Oznacza to 7 dni obrony Westerplatte. Co miało tutaj taką charakterystykę? 7 dni broniono to miejsce. Miejsce zaatakowano z wody. Schleswig-Holstein zaatakował z wody, z tamtej strony też atakowały okręty wojenne, które ostrzeliwały tutaj to miejsce. Były też naloty. W takim razie uderzenie nastąpiło z wody, z lądu, co jest za mną, i z powietrza, więc oberwali fest. Bronili się 7 dni. Dowódca wtedy major, później generał Sucharski podjął decyzję o poddaniu jednostki, nie ze względu na to, że złamano ducha, czy po prostu no już postanowili więcej nie walczyć, bo więcej by nie mieli siły, ale po prostu nie mieli już czym walczyć. Po prostu skończyła im się amunicja, skończył się prowiant, na posiłki nie mieli co liczyć, ponieważ wtedy już no po prostu Polska już walczyła, wszystkie inne jednostki też miały swoje kłopoty, więc pomoc nie mogła nadejść. Obiecana zagraniczna pomoc nigdy nie nadeszła. Więc no ile wywalczyli, tyle wywalczyli, poddali się. Bardzo ciekawy fakt historyczny jest taki, że major wtedy, jeszcze wtedy major, generał Sucharski, jak złożył broń i został wzięty do niewoli, to kiedy został przetrzymywany już jako jeniec wojenny, to dowódca wojsk niemieckich w W wyniku uznania jego determinacji i chwały postanowił zostawić mu broń boczną oficerską, szablę. Było to bardzo niespotykane, miało to miejsce tylko raz podczas II wojny światowej. Wiadomo, że później bardzo szybko druga wojna światowa, która też miała trwać bardzo krótko, przekształciła się w wojnę wyniszczeniową. Zmieniła całkowicie oblicze, później nastąpiło, wiadomo, połączenie frontu wschodniego i zachodniego, pakt Mołotow-Ribbentrop. Polska już nie mogła wygrać tej wojny, ani się tym bardziej bronić. No, później minął dłuższy czas, pamiętajmy, do czasu mniej więcej czterech pancernych i pies. Wtedy mniej więcej losy wojny już się zaczęły odwracać. Poszło inaczej. Miejsce, w którym się to zaczęło. Ja nieskromnie przyznam, mój wkład w to miejsce jaki jest. W roku 1 września, w roku 1800... Wróć. Mój wkład w to miejsce będzie trochę nieskromny, ponieważ w roku 1989 za mną była defilada otwierająca obchody właśnie 1 września i właśnie w tym dniu jeden uczeń, i właśnie tam się znajduje Liceum Morskie i jeden z uczniów Liceum Morskiego, wycieczka przyszła, dobra, wycieczka mnie obsiadła. W takim razie idziemy sobie się od wycieczki. Tutaj dodam tylko jeden mały drobny fakt, że właśnie w roku 1989, a była to dokładnie okrągła 50. rocznica wybuchu II wojny światowej, jeden uczeń tutaj z Liceum Morskiego, który jest dokładnie niedaleko, nosił sztandar Polski w obstawie dwóch kolegów, a za nim kroczyły wszystkie jednostki wojskowe, czyli piechota, marynarka wojenna, lotnictwo i tak dalej. Tym uczniem byłem ja. Serio. Kiedyś wydobędę, bo jakoś nie uchowało mi się żadne zdjęcie, ale są zdjęcia w Dzienniku Bałtyckim i postanowiłem, że kiedyś to zdjęcie, kiedyś wydobędę właśnie z Dziennika Bałtyckiego. Jest to jak najbardziej możliwe, ponieważ mogę zgłosić się do archiwum, a że jestem ja osobiście na tym zdjęciu, jak najbardziej mogę je wyciągnąć, więc mam jakiś wkład tutaj w to miejsce i w obchody II wojny światowej. Pamiętam jak nic, wtedy tutaj jest napis „Nigdy więcej wojny”. Jaruzelski wtedy otwierał to spotkanie, to tych wszystkich ludzi i tak jak wszyscy prezydenci mówili „nigdy więcej wojny”, on jako pierwszy powiedział: jesteśmy Byliśmy i będziemy. Zrobił to pierwszy raz prezydent, nigdy inny prezydent tego po nim nie powtórzył, ponieważ każdy inny prezydent, otwierając obchody 1 września, mówił właśnie ten cytat: nigdy więcej wojny. On to zrobił pierwszy raz. Pamiętajmy, że ten Jaruzelski nie był do końca złym człowiekiem, ponieważ to on nas trochę obronił z flanki wschodniej, kiedy to wprowadził stan wojenny i wszystko złe, co się stało, to było oczywiście bardzo złe, ale pamiętajmy, że zrobił to, chcąc, ratując trochę naszą skórę, ponieważ wtedy moglibyśmy się spodziewać rosyjskiej okupacji, a tego byśmy raczej nie chcieli, więc czy zrobił źle, czy dobrze, to go historia osądziła, prawda? Tak samo jeszcze raz powtarzam, Liceum Morskie, stąd niedaleko. Dlaczego ja? Ponieważ uczniowie Liceum Morskiego wtedy nosili mundury oficerskie, dwurzędowe ze złotymi guzikami, super sprawa, zawsze koszula. Niebieska codziennie, biała apelowa, czapki z białymi otokami. No, byliśmy, no, fajne chłopaki. Gdzieś mam zdjęcie, wsadzę tutaj do materiału. I to by było chyba tyle na temat Westerplatte i tego miejsca i moich wspomnień. Kanał, wyjście portu, byliśmy tam po drugiej stronie wczoraj, tam o, po drugiej stronie byliśmy, kapitanat portu. Za mną zakręt Trzech Gwizdków, pozdrawiam Schleswig-Holstein, no niestety, statek był wasz. <laughs> I w tym momencie, no niestety, tak to się rozpoczęło, później wiemy, jak to wszystko miało swoją kontynuację, jak to wszystko wyglądało dokładnie, dlatego chciałem się w tym miejscu właśnie takim drobiazgiem pochwalić. Ja robię panoramę. Na razie. Zaczyna padać, zjeżdżam.
Okej, lepiej nie będzie. Teraz jestem u podstawy pomnika. Tutaj właśnie jest główny plac, na którym odbywały się przemówienia, wręczano medale, nominacje. Właśnie w 1989 roku stałem tutaj po drugiej stronie ze sztandarem Polski. <coughs> Impreza była taka dosyć, powiedzmy, sztywna, no była sztywna ta impreza, ponieważ <laughs> zaczynała się o 4 rano, poprzedzały ją syreny, salwa ze statków, które były tam zaparkowane na redzie i później nastąpiła defilada, którą Macio Moa otwierał ze sztandarem polskim. Tu wszedliśmy na ten plac. Tu wszedliśmy na ten plac. Po prawej stronie były główne trybuny, na których przemawiano, a na schodach, które zaraz będą za mną, odwracam się. A na schodach, które są teraz właśnie za mną, stał chór. 120 parę osób było z tego chóru. Piękna rzecz, prawda? Tutaj powinny być ognie zapalone, ponieważ to miały być wieczne ognie. Nie wiem, czemu się nie palą. Kiedyś się paliły. Teraz już nie palą się. Nawet nie wiem, czy są gazowe, odpalone. Nie, dupa. Nie, nie ma. Tak więc troszeczkę wróciłem do historii. Teraz postaram się wypełnić swoją taką drobną obietnicę. Trzy główne mola. Molo w Brzeźnie. Zaznaczam w Brzeźnie, nie na Zaspie. Żeby tutaj nikt nie wystartował z jakimś głupim pomysłem. Na Brzeźnie jest molo. To ten teren należy do Brzeźna, do żadnej Zaspy. Drugie jest w Sopocie, trzecie jest w Redłowie. Do Redłowa się nie dotelepam, bo od kolejki tam jest strasznie daleko. Żaden autobus tam nie zakręca. Z Kapcia jest bardzo daleko. Sopot, może mi się uda dojechać teraz bezpośrednio, a Brzeźno molo zaliczę już na powrocie, ale to już będzie troszkę późno, ale światła starczy do nagrania. Sprzęt chowam, więcej tutaj nie ma co do nagrania. Pomnik widzicie, jak za mną stoi, tak. Piękny. Co on przedstawia?
Ponoć to jest... Nie jestem specjalistą wojskowym, ale to jest ta broń taka... To się potocznie nazywa karabin, nie taki karabin strzelający z magazynkiem, ale ten karabin taki strzelający pojedynczo i tak dalej, to właśnie jest ten karabin. To ma być jego sylwetka. Idzie młodzież znowu wycieczka, muszę się albo odwrócić, albo coś zrobić, bo wzbudzam powszechne zainteresowanie, więc będą zaraz okrzyki radości, najprawdopodobniej. I w tym momencie muszą sobie przejść, muszą sobie przejść, muszą sobie przejść. Właśnie sobie przespacerowali. Żeby nie było, że kogoś znowu tu nagrywam, dostanie sraczki, prawda? <clears throat> Dobra. Tu usłyszałem w tle bardzo głupkowaty komentarz, chyba jeden z głupszych, który usłyszałem. Osoba, która przeczytała ten napis, nigdy więcej wojny, stwierdziła, że to chyba napis za komuny. Okej. Jeżeli mamy taką świadomość narodową, że nigdy więcej wojny to jest napis za komuny, to edukacja narodowa dała pupy. Tak to wygląda według mnie. Tutaj bardzo wiele symboli, te wszystkie flagi, które są tu dookoła obwieszone. Powinno ich być, poczekajcie, około 24 albo około 26 powinno tych flag tutaj być. Są to główne pola bitwy, w których Polacy brali udział i odnieśli jakieś spektakularne rzecz, między innymi Monte Cassino, wiadomo, obrona, nie jestem historykiem, ale to jest z tym związane. Tutaj za mną zaraz będzie, bo nie chcę już kamery specjalnie kierować, niech widzą, że się na mnie kieruje kamera. Za mną jest 7 masztów, na których jest 7 flag różnych. Polska, godło, herb Gdańska i Unia Europejska. Dlaczego 7? 7 dni. 7 dni się chłopaki tutaj bronili i to ma to upamiętnać. Wcześniej było na zdjęciu krzyż Virtuti Militare. Nic on nie ma wspólnego z... O, hamburska flaga. Dobra. Nie ma on nic wspólnego z harcerzami czy z czymś takim. Był to po prostu kiedyś odznaczenie wojskowe mówiące o udziale w bardzo jakichś takich mocnych zamieszkach wojskowych, i tak dalej. Generalnie wcześniej w miejscu tego krzyża stał czołg, ale to bardzo się bardzo wielu nie podobało, ponieważ była to kolejna pamiątka, pomnik militarny i czołg nie passe. A to było miejsce pochówku pierwszych żołnierzy właśnie poległych tutaj na Westerplatte. Jak dużo ich poległo? Około 20-30, takie są szacunki. Niemców po drugiej stronie dużo więcej ponoć poległo, 50, 60, ale to są, słuchajcie, to są szacunki. Pamiętajcie, że to był całkowity początek II wojny światowej i nie dość, że historia to przekłamała, później dokumenty to przekłamali, wiadomo, że każda ze stron ciągnęła to na swoją stronę i ale dane są do kitu. No, nikt nie robił wtedy statystyk, nie myślał <laughs> nikt o czymś takim. Będąc tutaj, zachęcam zobaczyć to miejsce, bo jest mega ciekawe. Ale pamiętajcie, że jest to miejsce, gdzie polegli żołnierze, miejsce pamięci narodowej, więc jak najlepiej. Podobnie jak w kościele. Na razie. Już dupy więcej nie zawracam. Następne spotkanie już może w Sopocie. Chciałbym, ale zobaczymy, jak autobusy pozwolą, jak droga pozwoli, więc do zobaczenia w Sopocie.
So silent before the storm, awaiting command.
Trochę mi nie pasuje ta muzyka tutaj, ale no.
A few has been chosen to stand as one outnumbered by far. The orders from high command. Fight back, hold your ground! In early September it came, a war unknown to the world. Baptized in fire, poured into bone, spirits of Spartans, death and glory, soldiers of Poland, second to none. Wrath of the Wehrmacht brought to a halt. The 8th of September it starts, the rage of the Reich.